Zabolało mnie to. Dramat Katarzyny Dowbor po zwolnieniu z Nasz Nowy Dom. Katarzyna Dowbor po zakończeniu współpracy z Polsatem opowiedziała o kulisach powstawania programu Nasz Nowy Dom. Po wielu wyrzeczeniach i poświęceniach nie przypuszczała, że zostanie potraktowana przez produkcję w taki sposób. Zdradziła też, do czego zmuszała własną córkę. Katarzyna Dowbor została okrutnie potraktowana przez Polsat. Po dekadzie współpracy prezenterka nieoczekiwanie została odsunięta od projektu, który przynosił stacji telewizyjnej ogromną oglądalność. Zastąpienie Katarzyny Dowbor Elżbietą Romanowską nie spodobało się widzom. Za niesprawiedliwe potraktowanie gwiazdy odbiorcy odpłacili się marną frekwencją z każdym kolejnym odcinkiem. Okazuje się, że poprzednia prezenterka nie tylko dawała programowi Nasz Nowy Dom uśmiech i profesjonalizm, ale także wiele poświęcała z życia osobistego. Katarzyna Dowbor o poświęceniu dla programu Nasz Nowy Dom. Niedawno była gwiazda Polsatu postanowiła opowiedzieć o kulisach programu w rozmowie z Odettą Moro. Okazuje się, że dla projektu telewizyjnego była skłonna poświęcić wiele osobistego czasu. Ja to robiłam naprawdę z serducha. Poświęciłam temu programowi 10 lat. Nie miałam urlopów, wyjazdów, wszystko odkładałam i ze wszystkiego rezygnowałam dla tego programu, a właściwie dla tych ludzi. Te rodziny były niesamowite. Historie potrzebujących rodzin często wzruszały Katarzynę Dowbor, która do pomocy angażowała nawet własną rodzinę. Do czego Katarzyna Dowbor zmuszała córkę? Niewiele osób wie, że oprócz syna, Macieja Dowbora, który nadal prężnie działa w Polsacie, Katarzyna Dowbor doczekała się także córki. 24-letnia Maria często pomagała mamie w realizacji programu Nasz Nowy Dom. Strasznie się przejmowałam. Zmuszałam moje dziecko, żeby swoje kredki oddawała czy też książki, które tam ma. Przebierałam to i zanosiłam dzieciakom. Po masie poświęceń Katarzyna Dowbor i tak musiała pożegnać się z programem. Na szczęście jej telewizyjna kariera nie dobiegła końca, a już niedługo zobaczymy, jak to jej wnętrza się odmieniają. Po licznych interwencjach gwiazdy postanowiono odpłacić się jej podobnym gestem.